Witam. Przedmiotem kolejnego filmu jest licznik kilowatogodzin prądu jednofazowego. Jest to bardzo stary licznik. Można powiedzieć, że praktycznie już antyk, ponieważ licznik, rok produkcji pochodzi z 1952 roku. Ma już sporo lat ten licznik, wyprodukowany w Polsce przez polską firmę. I zobaczmy, jak jest zbudowany. Oczywiście naokoło była jak zwykle założona plomba, która skutecznie zabezpieczała przed jakąkolwiek ingerencją użytkownika w środek tego licznika. Szklana kopuła. Wszystko było widoczne. Każdy mógł ze wszystkich stron obejrzeć, zobaczyć, co dzieje się w środku tego licznika. Nie kryły one przed użytkownikiem żadnych tajemnic. Mamy tutaj już komorę, gdzie są uzwojenia, które wprawiają w ruch talerz, urządzenie, mechanizm liczący, zliczający. Mamy także tutaj styki, do których doprowadzane jest napięcie. Tutaj na odwrocie znajduje się, no już troszeczkę niestety zniszczony, bardzo delikatny, wykonany na takim papierku schemat połączeniowy. I z tego schematu tutaj możemy dowiedzieć się, jak mamy podłączyć naszą instalację w domu, aby ten licznik zliczał energię elektryczną pobieraną w naszym domostwie. Tutaj mamy uszczelkę wykonaną z bawełnianego sznurka, który zabezpieczał przed dostaniem się jakichś pyłów do środka. No i przyjrzymy się teraz już samemu licznikowi. Mamy tutaj nazwę licznika, papierek oczywiście wykonany, można powiedzieć, że to jest preszpan, symbol, logo firmy, następnie różne oznaczenia, model, rok produkcji, maksymalny prąd, jaki może tutaj przepływać przez uzwojenia tego tutaj licznika, jest to 10 A, napięcie 220 V, prąd o częstotliwości 50 Hz. Tarczę z oznaczeniem czerwonym, która przesuwa się, i następnie już sam licznik. Zobaczmy teraz z boku, jak to wygląda. Mamy tutaj jedną cewkę, na której jest nawinięte 13 000 zwojów o oporności 2,4 kOhma. Następnie tutaj uzwojenia prądowe z grubego drutu. Cały ten mechanizm wprawiający po prostu tą tarczę w ruch i uruchamiający trybiki, które pokazywały, jaka energia została zużyta. Oczywiście wykonanie tego licznika jest niezwykle proste. Widzimy wszystkie elementy, z jakich jest zbudowany. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Zapraszam na moją stronę www.moje-laboratorium.pl.